Jesteś bohaterem!
Wiem.
Come the hot stepper. I'm the lyrical gangster. Big up the crew in the area. Still love you like that.
Dzień dobry, jestem Kosper Lennon.
<laughs> Widziałam.
I w dzisiejszym odcinku ze mną jest
Znowu ja.
Olivia.
Dzień dobry, cześć wszystkim.
Ja, jako że jestem dzisiaj Lennonem, to prosto, prosto z Japonii przywiozłem kolejne japońskie przysmaki.
W moich okularach
Tym razem to są, sami nie wiemy, czy to są żelki, czy cukierki, czy co innego.
czy są pudrowe cukierki? Jak to będą pudrowe cukierki, to źle, bo ja ich nie lubię.
Obiecałem Oliwii, że otworzymy razem paczkę, ponieważ ona zawsze chciała otworzyć japońskie przysmaki.
Zepsułam... Zepsułam nożyczki. <laughs> Czekaj, zrobię. <laughs> Dobra, mam. I'm trying, I'm trying, but I can't keep my hands to myself. Hands to myself. No także mamy tu nasze opakowanie żelko-cukrowo-pudrowych cukierków, nie wiemy czegokolwiek.
Czegokolwiek mamy. <laughs> Jest dobrze?
No.
Dobrze.
I mamy tu napisane w ogóle smaki.
Jak połączymy cytrynę z sodą, to wyjdzie limonka chyba?
Limonka. A nie, aha.
Okej, zobaczymy, co mamy w środku. O, zobacz.
O.
Mamy trzy opakowania. Żółty pewnie, pewnie cytryna.
To jest y, pomara... No, cytryna może.
Czerwony pewnie jakieś truskawka, tak?
Mm, no, malina to jest chyba, a to jest soda.
Malina. Mhm. O nie, najgorszy. Nienawidzę smaku sody.
Jeszcze nigdy w ogóle nie jadłam tych zestawów, także ja nie wiem, jak w ogóle soda smakuje.
Dobra, to na początku tutaj musimy wyciąć.
Ale to jest śmieszne.
Dobrze mówię? Tak, musimy na początku wyciąć tutaj e, po tych liniach, jak tutaj pewnie widzicie, tutaj są linie i tutaj też wytniemy to.
A ja piję herbatę.
Mamy tutaj pięć foremek.
O Jezu.
E, misia, jakiś kwiatek, nie wiem, no mamy pięć foremek. A tutaj mamy
I mamy jakieś pozaginane <laughs> dziwne
trzy e, koszyczki na to, abyśmy tutaj mieszali smaki, ale na początku musimy te smaki zrobić.
koszyczki. O Jezu, ale to jest takie mini, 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 mini. Przeleję.
Nie możesz przelać, bo wtedy zniszczysz całą zabawę.
O nie. A, no kurde, wiedziałam!
Dobra? Okej. Ja to jeszcze mieszam. To tak trudno wymieszać wszystko, to jest tak... Na pewno jedną porcję tylko tego? To my właśnie łączymy kolory.
Nie wiem, czy ta łyżeczka ma być czubata, czy...
Weź taką.
Okej. Mamy niebieski. I teraz dajemy różowy. No więc tutaj mamy fioletowy i to jest winogrono. Tutaj mamy pomarańczowy i to jest yy, pomarańcza. I mamy zielony i to powinna być limonka.
I mamy jeszcze takie zwykłe kolory, czyli niebieski, który jest niestety sodą.
Tutaj mamy y, żółty, który jest cytrynką i mamy taką malinkę różową. A tutaj?
Olivia robi misia, ja zrobię ptaszka i potem wy w komentarzach piszcie, które zwierzątko było ładniejsze. Jezu, to trudne do zrobienia, myślałem, że to będzie łatwiejsze. Taki odcinek raz, dwa zrobimy, fajnie będzie i nie ma opcji.
Mm. O, mój jest piękny. Mm. <gasps> No wiesz co? Zabiłeś ją!
A nie ma ogonka, ale dalej ją kocham, naprawdę.
Tak, jak mnie, czyli w ogóle.
Tak to mniej więcej wygląda. No, wyszło dwa na dziesięć, naprawdę nie wygląda to um, smacznie, ale no zobaczymy, jak smakuje. Ej, cały Snap, uwaga, uwaga, pozdrówcie materiał na YouTubie, a jeżeli oglądasz na YouTubie, pozdrówcie Snapa.
Oh yeah!
Okej, moi drodzy, mamy już nasze... Jak to nazwiemy?
Żelko pudrowo, cukrowo, cukier.
Okej, dobra, ja biorę swojego ptaszka.
Ja na pewno muszę wziąć misia, ale on się... O! Rozpadł!
Zepsułaś swojego misia.
Misiu mi się rozpadł, dobra, nieważne.
Dobra, jemy. To wygląda jak Twitter trochę.
Mm.
Mm, takie pudrowe, nie?
Mm. Takie dwa na dziesięć.
Mm, takie bardzo dwa na dziesięć.
No.
Jeszcze tą sodą wali. Bleh.
No. Nie lubię sody.
Żółty jest dobry. Nie ma. <laughs> Jestem zniesmaczony, bo, bo to był najgorszy zestaw, jaki zrobiłem. Naprawdę, nie było gorszego.
No.
Naprawdę. I taki jeszcze nieudany.
Mm.
To jest nie, nieudany zestaw.
To jest dobre. Masakra.
No.
Przez to, że ja tu jestem.
O nie, najgorzej.
<laughs> Najgorzej jest moc.
Mm. Jako że ten zestaw jest totalnie nieudany, to mam takiego deala. Jak będzie pod tym materiałem trzy tysiące łapek w górę, to z Oliwią zrobimy kolejny zestaw. Mam nadzieję, że tym razem bardziej udany.
No.
A teraz się z wami żegnamy. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek nie był aż tak bardzo tragiczny. <laughs> I, i do zobaczenia w kolejnym materiale.